To, dla mnie to jest pojebany temat, można powiedzieć. Słuchajcie, bo ja rozumiem to wszystko, ale z tych pieniędzy, które on yy, zarobił na donatach, dlaczego on nie odłożył sobie na czarną kurwa godzinę? No kurwa. Na, na czarną godzinę się odstawia. A nie rozpierdala się pieniądze i chuj wie. Jeszcze on lubę donatową robi, z siebie kretyna robi, bo to nie, to nie są te lata, co były kiedyś. Kiedyś to były modne, tego typu. A to nie jest już takie modne. Ha, no widzicie. Możecie ten styl przekazać do Bodygusa, co mówię o tym. Bo to dla mnie to jest śmiech na sali. Żeby tak z siebie ośmieszyć się, z siebie robi debila, frajera i ciota. Słuchajcie, no. Taka jest prawda, no. Słuchajcie. Taka jest prawda, no. Słuchajcie, no bo ja nie rozumiem coś takiego. No kurwa. Ma tyle, rzekomo, rzekomo stwierdził, ma tyle pieniędzy, że coś. To uwierzcie mi, że my zebraliśmy wszyscy razem tego typu na komputer. Tego typu. Sorry. To nie mógł zebrać pieniędzy? Pierdolę, trzeba być, słuchajcie, pojebiem tego typu, bo zobaczcie. Ja rozumiem, wszystko rozumiem, no dobra, alkohol to jest dla wszystkich, no rozumiem to wszystko. Wszystko rozumiem i będę rozumiał, bo to wiadomo, co jak. Ale słuchajcie, no, coś jest za coś. Jak on po pijaku, kurwa, Anetę, no, nie będę mówił co, bolca, jak się mówi, o, tak to się ma. Walni, pozwólcie. Ale słuchajcie, no taka jest prawda, no. Trzeba się zastanowić to wszystko, a nie robić z siebie błazna, jak się mówi. Bo to dla mnie to jest robienie błazna z siebie, po prostu.